Dzień dobry Państwu. Dzisiaj odnosimy się do skandalu z systemem KSeF, a więc Krajowym Systemem e-Faktur. To rządowy system zmuszający przedsiębiorców, wszystkich prowadzących działalność gospodarczą do wprowadzania faktur w czasie rzeczywistym do państwowego rejestru, do państwowego systemu. Ten obowiązek wchodzi już za tydzień. Jedyny problem to, że system, mimo że przygotowywany od lat, jest niegotowy. To świadectwo wyjątkowego nieprofesjonalizmu dwóch rządów, rządu PiSu, który postanowił o stworzeniu tego systemu i go nie przygotował, i rządu Platformy, Platformy obecnie tak zwanej Koalicji Obywatelskiej wraz z Lewicą, słynącą z różnego rodzaju blamaży w, na kierunku cyfryzacyjnym, który tego systemu nie potrafiła, ten rząd nie potrafił przygotować na termin, w którym nakłada obowiązek. Urzędnicy, politycy wydaje się, że zdają sobie sprawę, że stoją u progu katastrofy, dlatego wprowadzili swego rodzaju brak kar przez pierwszy rok stosowania tego systemu, jednocześnie nie znieśli jednoznacznie obowiązku korzystania z tego systemu. Dziś Konfederacja w związku z tym organizuje protesty przed urzędami skarbowymi w całym kraju, w ponad czterdziestu miastach. Nasi działacze przeprowadzają protesty, konferencje prasowe, informują o zagrożeniach i uważamy, że poważne państwo, szczególnie które podlega stale cyberatakom, jest w fazie wojny hybrydowej, którego systemy są atakowane, nie wprowadza krwiobiegu swojej gospodarki, a więc wszystkich prowadzących działalność gospodarczą, do systemu, który nie jest prawidłowo przetestowany, gdzie na komisjach sejmowych wychodzą najróżniejsze nieprofesjonalizmy, niedociągnięcia i oczywiste braki, czy nawet zmiany koncepcyjne zachodzące na ostatnim etapie przed uruchomieniem systemu i gdzie widać gołym okiem dla każdego zorientowanego w sposobie prowadzenia prac nad systemami informatycznymi, że ten system jest po prostu nieskończony. Znamy tego rodzaju sytuacje, znamy je między innymi z wprowadzenia tak zwanego Polskiego Ładu przez rząd PiSu, kiedy wprowadzano coś, co jest nieskończone w życie. To się nigdy dobrze nie kończy. Dlatego tutaj apelujemy do rządu o rozsądek i właściwie żądamy, nie tylko apelujemy, o wstrzymanie obowiązku wejścia w ten system od pierwszego lutego. Motywujemy to niedokończeniem systemu, jego nieprzetestowaniem, obawami o dyskrecję danych, obawami o to, jakie zrodzi to skutki dla całej gospodarki i powagą państwa polskiego, które nie może być kojarzone z kolejnym serialem polegającym na uruchomieniu systemu, który po prostu nie działa, po czym wycofywaniem się z tego i tworzeniem jakiegoś podwójnego systemu, typu, że wszyscy coś muszą, ale w sumie tak naprawdę to nie muszą i nikt za to nie odpowiada. Odpowiada za to rząd Platformy, odpowiada za to rząd PiSu i odpowiada za to osobiście minister Domański.
Szanowni Państwo, to, o czym dzisiaj mówimy, to jest kolejny serial pod tytułem K S E F. Te wszystkie zagrożenia, którym, przed którymi ostrzegaliśmy już znacznie wcześniej, dzisiaj praktycznie za kilka dni mogą wejść w życie. Także jesteśmy tutaj jako Konfederacja w imieniu przedsiębiorców, w imieniu też ludzi, którzy poważają państwo polskie i nie chcą, żeby było zarządzane byle jak, żeby zarządzane było w sposób spontaniczny, bez jakiegokolwiek przygotowania do tak bardzo poważnych reform, a przecież K S E F jest niespotykaną wcześniej rewolucją właśnie jeśli chodzi o polskim, jeśli chodzi o polskie prawo podatkowe, rewolucją, która całkowicie zmieni sposób rozliczania się przedsiębiorców między sobą. Jest coś, co oczywiście przedsiębiorcy zwracają ogromną uwagę i razem z naszymi działaczami w całej Polsce dzisiaj organizujemy takie konferencje prasowe, w którym również przedsiębiorcy będą zabierać głos. Są to bardzo ważne i istotne konferencje prasowe, dlatego że Konfederacja jest jedyną siłą wiarygodną, jeśli chodzi właśnie o protest przeciwko wejściu w życie krajowego właśnie rejestru e-faktur, dlatego że pomysł tego, tego K S E F-u rozpoczął się już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Rozpoczął go właśnie Mateusz Morawiecki, który chciał, żeby początkowo był to dobrowolny system, przeszło to przez Sejm. Natomiast Mateusz Morawiecki był bardzo zacięty właśnie w tych sprawach i prosił Unię Europejską o to, żeby zgodziła się tutaj na zmiany w dyrektywie o V A T, żeby ten system mógł być obowiązkowy. I proszę zauważyć, jaką determinacją właśnie kierował się premier Morawiecki właśnie w takich sprawach, kiedy trzeba inwigilować przedsiębiorców, inwigilować obywateli, kiedy i w grę wchodzi komplikacja życia bardzo wielu przedsiębiorców, naraża ich to na dodatkowe koszty. To akurat wtedy premier Morawiecki wykazał się wielką determinacją, żeby ten K S E F wprowadzić, był, był obowiązkowy. I co ciekawe, udało mu się, nie udało mu się za to protestować przeciwko Zielonemu Ładu i tak dalej, i tak dalej, kiedy właśnie w interesie obywateli można było coś zrobić. Konfederacja głosowała przeciwko, przeciwko głosowała też Platforma Obywatelska, co ciekawe, która obecnie wprowadza w życie ten K S E F. Więc pytanie, czy wtedy protestowała dlatego, że były to złe rozwiązania i robiła to słusznie, czy teraz wiedząc, że to są złe rozwiązania i tak ma zamiar wprowadzać je w życie. To jest coś absurdalnego, co nie powinno mieć miejsca w polityce, bo da się powiedzieć, że nie budujemy C P K, nie budujemy energii, nie budujemy właśnie elektrowni jądrowej. Da się to powiedzieć, ale jeśli chodzi o komplikowanie życia przedsiębiorcom, jeśli chodzi o, o właśnie system K S E F, który będzie inwigilował właśnie przedsiębiorców, to wtedy nie da się powiedzieć weto. My oczywiście sprzeciwiamy się temu systemowi, jest on nieprzygotowany i naraża nasze państwo na raz, że problemy z funkcjonowaniem tego systemu, a dwa, na liczne awarie. Jeszcze nie ma takiego systemu właśnie elektronicznego, który nie byłby nie byłby skłonny do wielu awarii. Wielkie firmy międzynarodowe z gigantycznymi pieniędzmi, finansowaniem i tak dalej mają awarie raz na jakiś czas. W tym momencie ten System w każdej chwili może się oczywiście wywrócić i co wtedy? Narażone są na niebezpieczeństwo gigantyczne dane, transakcje handlowe, również między bardzo dużymi spółkami. To są ogromna wiedza, informacje, które mogą zostać wykorzystane przeciwko powadze państwa polskiego, przeciwko też danym, które mają spółki również państwowe, które też będą w tym systemie uczestniczyć. Dlatego Konfederacja oczywiście protestuje przeciwko temu skandalicznemu poziomie, poziomowi inwigilacji, przeciwko wdrażaniu K S E F-u w życie. Proszę o zabranie głosów. Magdalena Niewiadoma.
Dzień dobry Państwu. Wiadomość dzisiaj za Polskim Radiem. Rekordowa liczba cyberataków na polskie urzędy. W tym czasie Ministerstwo Finansów zobowiązuje polskich przedsiębiorców do umieszczenia wszystkich informacji dotyczących zdarzeń gospodarczych w naszej gospodarce do systemu centralnego, który naturalnie może padać atakiem takich, padać ofiarą ataku takich ataków cybernetycznych. To zagraża stabilności zarówno działalności gospodarczej, jak i w ogóle całego obrotu gospodarczego w Polsce. Już dzisiaj wiemy o tym, że zarówno system E P I T ma swoje problemy. Wiemy o tym, że systemy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych padają ofiarą cyberataków. Zdarzają się już teraz takie sytuacje w Polsce, kiedy polscy lekarze nie są w stanie wystawić L cztery pracownikom w całej Polsce, gdyż system centralny nie działa. Jest to infrastruktura oczywiście krytyczna, na którą atak naraża na wyciek wrażliwych danych. System, który w jednym miejscu gromadzi właśnie wszystkie dane o transakcjach, także ze spółek strategicznych dotyczący aspektów wrażliwych, no naturalnie staje się, szczególnie w sytuacji za naszą wschodnią granicą, elementem, elementem ataku. Warto wspomnieć, że pomysł K S E F-u urodził się jeszcze za Prawa i Sprawiedliwości w trakcie tak zwanego Nowego Ładu. Dzisiaj badania, które były przeprowadzane na małych i mikroprzedsiębiorcach, pokazują, że drugim najbardziej odczuwalnym skutkiem Nowego Ładu po wzroście ciężarów składki zdrowotnej było właśnie wzrost obowiązków sprawozdawczych oraz kosztów systemów informatycznych. Ministerstwo Finansów do dziś, jak mówi o koszcie poboru podatków, opowiada jedynie o kosztach urzędniczych. Nie zostały przeprowadzone żadne istotne badania, jak koszt obowiązków sprawozdawczych wpływa na przedsiębiorców, którzy przecież są oczywiście podatnikami podatku P I T i C I T, ale płatnikami podatku V A T, najistotniejszego, jeżeli chodzi o nasz budżet centralny państwa. Dziękuję.
Szanowni Państwo, nazywam się Paweł Kubalski. Jako przedsiębiorca prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą chcę powiedzieć, że K S E F nie zmniejszy pracy dla księgowych, stanowi natomiast zagrożenie dla, dla naszych danych, dla tajemnicy handlowej, dla stabilności działalności i grozi wysokimi karami dla przedsiębiorców. I ta rewolucja jest szkodliwa i musimy ją zatrzymać. Dlatego w dniu dzisiejszym w całej Polsce przed urzędami skarbowymi Konfederacja organizuje konferencje prasowe, by zaprotestować przeciwko inwigilacji polskich przedsiębiorców. Musimy chronić przedsiębiorstwa Polek i Polaków. Szanowni Państwo, o skali nieprzygotowania do wdrożenia tego systemu niech świadczy fakt, że termin wdrożenia K S E F-u był wielokrotnie przekładany, ponieważ Ministerstwo Finansów wciąż nie było przygotowane do, do, do jego wdrożenia. Dlatego Konfederacja tutaj stawia sprawę jasno, opowiadamy się po stronie przedsiębiorców. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie, to zapraszamy do śledzenia tych czterdziestu, ponad czterdziestu działań, które dzisiaj Konfederacja